Mięciuszek miał ziomka, co nie miał w życiu wiele, ale był niepoprawnym marzycielem. Noce i poranki pilnie uczył się, wierzył, że odmieni smutne życie swe. Łoś Apolinary, bo o nim dziś mowa, był w czołówce uczniów z miasta Krakowa. I chociaż Mięciuszek gardził kujonami, to z Apolinarym byli ziomeczkami. Gdyż Apolinary był z biednej rodziny i się nie wywyższał jak te skurwysyny. Dawał odpisywać, gdy coś było trudne, i zawsze po lekcjach uczęszczał na wódkę. To zamiłowanie jednak mu zostało, inni hamowali i on leciał na całość. I Apolinary wśród pustych butelek pożegnał swą przyszłość, godność i intelekt.
Tysiące twarzy, setki złomiarzy, alkohol tworzy takie chujozy. Tysiące twarzy, setki złomiarzy, alkohol tworzy takie chujozy.
Mięciuszek nie widział łosia całe lata, a więc raz pod sklepem zdziwił się nie lada, kiedy jakiś żul, typowy zbieracz puszek, zwrócił się do niego kopę lat Mięciuszek, Mięciuszek zapytał go skonfundowany: nie wiem, panie żulu, od kiedy się znamy? Żul nieco posmutniał, mówi na to: stary, nie poznajesz, to ja, łoś Apolinary. A Mięciuszek krzyczy, tak jak poparzony: coś ty z siebie zrobił, świrze pierdolony. Myślałem, że jesteś dyrektorem banku, a nie kurwa lumpem, mieszkańcem przystanku. Jak do tego doszło, kurwa nie do wiary. Gdzie się podział geniusz łosia Apolinary?
Łoś przewrócił oczami, nieco zakłopotany, pod sklepikiem przysiada i tak mu odpowiada.
Miałem kiedyś plany i wielkie marzenia, aby dzięki wiedzy świat na lepsze zmieniać. Miałem w sercu wielki zapał do nauki. Najpierw była wódka, potem przyszły długi. Tata pił codziennie, nie interweniował, a zajęta pracą była mamy głowa. Nikt nie zauważył, aż było za późno i ujrzałem żula, gdy patrzyłem w lustro. Łatwo się najebać, lecz się leczyć trudno. Uwierz mi, Mięciuszku, alkohol to gówno. Każdy może upaść, lecz nie każdy wstanie. Jeśli jeszcze możesz, odpuść sobie chlanie.
Tysiące twarzy, setki złomiarzy, alkohol tworzy takie chujozy. Tysiące twarzy, setki złomiarzy, alkohol tworzy takie chujozy. I Mięciuszka żałość wzięła, Na kolegę dawnego miał żubrami się najebać, lecz wziął tylko jednego. Ej, ej, ej.